Dzień dobry, witam się z Wami z Malty. Jesteśmy w tym momencie na takich krótkich wakacjach, które tak naprawdę będą bardziej taką objazdówką, ale też jakby chcemy sobie troszeczkę odpocząć. I w tym momencie już jesteśmy w hotelu ze względu na to, że z samego rana dzisiaj o godzinie trzeciej wyjeżdżaliśmy z Katowic do Krakowa, żeby dojechać na lotnisko i tak naprawdę od razu przyjechaliśmy tutaj do hotelu. Na to, że chcieliśmy zostawić już tutaj rzeczy, ale na szczęście pokój już jest gotowy, więc w tym momencie czekamy, pijemy pierwszą kawkę, ogarniamy się i idziemy zwiedzać pierwsze miejsca.
Hotel, w którym się zatrzymaliśmy, był naprawdę mega spoko i po pierwsze był też dosyć tani, bo zapłaciliśmy około tysiąc sześćset złotych za cały pobyt, a tak naprawdę miał super standard, plus do tego mieliśmy basen na dachu, basen kryty oraz siłownię. No i co najważniejsze, mieliśmy bardzo blisko centrum miasta, bo dosłownie paręnaście minut dojechaliśmy do centrum Valletty.
W tym momencie jesteśmy w Valletcie. Wykupiliśmy w ogóle taki bilet, który kosztuje dwadzieścia dwa euro, dzięki któremu możemy cały czas poruszać się autobusami, komunikacją tutaj w Valletcie i też chyba to jest na wyspie Gozo, więc jest to spoko opcja w momencie, kiedy nie chcecie wynajmować auta. My co prawda auto wynajmiemy sobie w jednym dniu, ale tak, żeby właśnie poruszać się tutaj w ciągu całego mm, tych paru dni, no to taka karta jest mega fajnie pomocna. Plus do tego jest po prostu opłacalna, bo nawet już dzisiaj w ciągu dnia przejechaliśmy już trzy razy autobusami, więc na pewno nam się to zwróci.
Podróż na Maltę była już moim marzeniem od zeszłego roku i na szczęście udało się w tym roku to zrealizować. Jeżeli chodzi o ten dzień, to przede wszystkim skupiliśmy się na zwiedzaniu nie Valletty, a Trójmiasta, które znajduje się właśnie naprzeciwko Valletty. Możecie tam się dostać między innymi właśnie taką łódką, za którą zapłacicie chyba dokładnie, nie wiem, dwa czy tam trzy euro.
Początkowo jak tutaj przylecieliśmy, to byłam przerażona, bo jak mam być szczera, to wydawało mi się, że jest tutaj zimno, ale w tym momencie, jak możecie też zauważyć, jestem już tak spalona na twarzy, a tak naprawdę chodziliśmy dosłownie, no nie wiem, może dwie godziny po dworze. Ale w tym momencie jesteśmy na Trójmieście, czyli tak naprawdę w trzech miastach, które znajdują się naprzeciwko Valletty. Co jest fajne, tak jak mogliście zobaczyć przed chwilą, płynęliśmy tutaj łódką, która kosztuje dwa euro od osoby. Na pewno jest tutaj mniej takich typowych, ładnych atrakcji, niż było tam typowo w Valletcie, gdzie tam dosłownie przeszliśmy się kawałek, ale z drugiej strony znajdziecie tutaj wiele takich ładnych uliczek, gdzie możecie sobie zrobić jakieś fajne zdjęcia na Instagrama i tym podobne.
We wtorek z samego rana udaliśmy się na wycieczkę na wyspę Gozo oraz na Blue Lagoon. Niestety w tym dniu nie skorzystaliśmy z możliwości pływania w tym Blue Lagoon, pomimo tego, że nasz statek miał zjeżdżalnię i tym podobne, ale po prostu było tak strasznie wietrznie, że baliśmy się, że się między innymi rozchorujemy, a to był dosłownie nasz drugi dzień.
Kolor tej wody był naprawdę przepiękny i to była jedna z lepszych takich plaż, jakie widziałam w swoim życiu. Jeżeli chodzi o wyspę Gozo, to nie mieliśmy możliwości zwiedzenia jej całkowicie, bo no byliśmy jakby uzależnieni od autokaru, ale i tak, i tak uważam, że było po prostu warto.
I my już jesteśmy na wyspie Gozo w mieście Rabat. Mamy tutaj taki wolny czas, co prawda jesteśmy tak zmarznięci ze względu na to, że dzisiaj tak strasznie wiał wiatr w momencie, kiedy tutaj płynęliśmy. Plus do tego lała się na nas woda, bo siedzieliśmy z całego przodu tego statku, więc po prostu jesteśmy mega zmarznięci. Plus do tego jeszcze jadąc tutaj autokarem, bo jeszcze wykupiliśmy sobie opcję przejazdu tutaj autokarem i daliśmy za to pięć euro. Tak jest nastawiona maksymalnie klima, że dla mnie osobiście jest to mega, za, że tak powiem, różnica temperatur.
Jeżeli chcecie dokładnie zwiedzić tą wyspę, to zdecydowanie polecam Wam po prostu samemu popłynąć na tą wyspę, a następnie zwiedzać po prostu w własnym zakresie. Również tam znajdziecie autobusy, które Was doprowadzą do różnych miejsc. My niestety mieliśmy bardzo mało czasu na tej wyspie i tak naprawdę zwiedziliśmy tylko i wyłącznie rynek w mieście Rabat, gdzie napiliśmy się kawy, no i poszliśmy na taką katedrę.
Jeżeli chcecie znaleźć sobie spoko miejsce na takie popływanie, poskakanie sobie do morza i tym podobne, to to miejsce jest idealne tak naprawdę. E, tak jakby widoki są niezbyt fajne, ale jakby właśnie tak, żeby sobie przyjechać, trochę posiedzieć tutaj i w ogóle spoko. My jedziemy dalej ze względu na to, że jest to nasz pierwszy punkt dzisiejszej wycieczki, a, i też nie chcemy się kąpać, żeby po prostu nie być już od razu brudnym z tej wody i tym podobne. E, z jednej strony szkoda, bo dzisiaj jest idealna pogoda w porównaniu do wczoraj i tak naprawdę jakbyśmy mieli dzisiaj taką pogodę wczoraj jak dzisiaj, to na pewno byśmy skorzystali z właśnie tej opcji pływania wczoraj w Blue Lagoon. E, także dzisiaj zrobimy to po prostu na innej plaży. W momencie na łódce i płyniemy do e, Błękitnej Groty. E, I co jest bardzo istotne, nie jesteśmy tam w stanie się dostać inaczej niż właśnie tutaj tą łódką. I wejście to jest dziesięć euro od osoby, że będzie warte do zobaczenia tego. Z drugiej strony też wiadomo, nie, nie warto jest przeliczać to na polskie złote, no bo po prostu tutaj, no tak jakbyśmy powinni uważać, że to jest dziesięć złotych od osoby.
Zdecydowanie było warto. Uważam, że to była nawet jedna z lepszych takich atrakcji, które widzieliśmy w całej Malcie. I tutaj naprawdę podjeżdżaliśmy pod, pod całe tutaj te wszystkie skały, wjeżdżaliśmy do tych jaskini, naprawdę było przepięknie.
Co jest bardzo istotne, w momencie, kiedy chcecie tam pojechać na sam dół i nie przechodzić, to musicie zapłacić za parking to około trzy euro. My w tym momencie jesteśmy tutaj na samej górze. Musieliśmy gdzieś jakieś około dziesięć minut, żeby tam zejść na sam dół. No i wtedy macie po prostu darmowy parking. Także jeżeli chcecie zaoszczędzić, no to jak najbardziej możecie, a jak nie macie, a jak nie macie po prostu czasu, no to najlepiej po prostu zjechać na sam dół, jest tam miejsce parkingowe.
Chwila odpoczynku i jedziemy dalej. I jeżeli chodzi o całą tą wycieczkę autem, to uważam, że naprawdę było warto i jesteście w stanie zwiedzić większość takich miejsc właśnie w ciągu jednego dnia, objeżdżając po prostu całą wyspę. Jeżeli chodzi tutaj o te miejsca, to w większości one są po prostu dzikie i tak właśnie między innymi było w tym miejscu, ale uważam, że było po prostu warto tam pojechać i troszeczkę się pomęczyć.
Jesteśmy już w kolejnym miejscu. Co prawda byliśmy jeszcze w paru miejscach po drodze, ale tak naprawdę tamte miejsca były bardziej takie widoki z góry, na klify i tym podobne, a w tym miejscu jest naprawdę fenomenalnie. Ogólnie nie ma tutaj nikogo poza nami. Co prawda wejście tutaj jest mega dosyć, że tak powiem, znaczy jest wymagające, na pewno, no, jeżeli macie jakąś tam aktywność fizyczną, dacie sobie radę, ale nie polecam na pewno tutaj wchodzić w klapkach, bo po prostu jest stromo i tak jakbyście po prostu pochodzili po górach. Ale uważam, że naprawdę jest warto, bo widoczek no, jest przepiękny, jakby całe w ogóle te skały są tak ogromne, te klify. Plus do tego również tam za mną możecie zauważyć sobie taką formację skalną. E, także warto tutaj przyjechać i to jest bardzo istotne. Tutaj to zejście jakby jest w ogóle takie nieoczywiste, ze względu na to, że w momencie, kiedy sobie staniecie jakby na parkingu, gdzie tutaj jest, a to idąc w, w prawo, to jest tam zakaz wejścia i tym podobne, więc trzeba właśnie iść w lewo, takimi bardziej chaszczami i właśnie między innymi dojdziecie po prostu tutaj. Dzisiaj mamy w ogóle wypożyczone auto i co jest bardzo istotne, na Malcie macie ruch lewostronny, więc jeżeli nie potraficie jeździć e, takimi drogami, to jakby trzeba się przygotować na to, że e, no, będzie troszeczkę ciężej. E, plus do tego na przykład jak byliśmy na Cyprze, to mieliśmy em, automatyczną skrzynię biegów, tutaj jest manualna, więc na pewno to też jest jakby trochę takie utrudnienie. No ale tak wiadomo, trzeba się troszeczkę przestawić i potem już jest ok. Coś mi wpadło w oko. Jeżeli chodzi o wynajęcie auta, to wzięliśmy tylko i wyłącznie na jeden dzień, przede wszystkim dlatego, że właśnie Malta ma dosyć spoko tą rozwiniętą komunikację miejską. I tak naprawdę te takie miejsca, które tam chcieliśmy zobaczyć, mamy dosyć blisko siebie, możemy to zrobić autobusem. Ale jeżeli chodzi o koszt właśnie wynajęcia takiego auta na jeden dzień, to było dwieście siedemdziesiąt złotych z ubezpieczeniem i tym podobne. No i oczywiście musimy jeszcze później do, dotankować auto w momencie, kiedy już będziemy je oddawać. I wynajęliśmy sobie je po prostu od ósmej do dwudziestej drugiej. Wiadomo, że pewnie skończymy wcześniej, ale pewnie różnica cenowa nie była zbytnio duża. Tak naprawdę dużo już zobaczyliśmy i w tym momencie chyba już jedziemy na plażę, sobie tak posiedzieć jeszcze na plaży, bo w tym momencie już jest siedemnasta trzydzieści, a też nie chcemy nie wiadomo jak późno wracać po prostu do domu. I tutaj to też jest istotne, że te miejsca, na przykład gdzie byliśmy przed chwilą, dojechanie tam autobus, autobusem jest raczej niemożliwe. No i tak jak mówiłam, tam nikogo po prostu nie było i najprawdopodobniej byliśmy tam jedynymi ludźmi dzisiaj, którzy tam byli.
dziesięć minut autem od nas. Byśmy musieli do Sliemy dojechać.
Mamy teraz ostatni dzień i w tym momencie już jesteśmy, wyszliśmy z hotelu i jesteśmy teraz w Valletcie. E, I tak jak mieliśmy pierwszy dzień zwiedzać Vallettę, to przełożyliśmy sobie to na dzisiaj ze względu na to, że i tak mamy czas do osiemnastej na to, żeby mm, coś sobie tutaj pozwiedzać. A więc właśnie między innymi zostawiliśmy plecaki, żeby po prostu też z tym nie chodzić. Znaleźliśmy miejsce, zapłaciliśmy za to trzy euro od jednego plecaka, więc dosyć spoko cena. Dzięki temu możemy sobie tutaj pochodzić pomiędzy tymi wszystkimi uliczkami i po prostu nie nosić tych rzeczy, także wyg- mega wygodna opcja. Co jest w ogóle bardzo ciekawe, to Malta jest bardzo małą wyspą i jak wczoraj sprawdzaliśmy, czy tam przedwczoraj, to mniej więcej powierzchnia to jest taki Kraków w Polsce, więc no ogólnie jest mega mała i w ciągu tak dosłownie, nie wiem, czterdziestu minut jesteście w stanie przejechać autem z jednego punktu wyspy do drugiego, że tak powiem, krańca wyspy, także mega fajnie. Dlatego też między innymi nie braliśmy tutaj auta, żeby nie płacić dodatkowego, dodatkowych pieniędzy i ta karta, którą sobie kupiliśmy za dwadzieścia dwa euro, była naprawdę mega wystarczalna, żeby tutaj po prostu jeździć autobusem. Plus do tego to, że przełożyliśmy sobie wycieczkę z poniedziałku na dzisiaj właśnie zwiedzania Valletty, był mega spoko pomysłem, bo tak naprawdę nie ma tutaj dużo do zwiedzania, a mamy jeszcze dużo czasu do po prostu powrotnego samolotu, bo dopiero mamy lot o osiemnastej, więc jeżeli macie też taką opcję, to tą Maltę, to tą Vallettę po prostu zostawcie sobie na sam koniec, no bo i tak będziecie w stanie sobie wszystko zobaczyć, plus do tego na pewno znajdziecie jeszcze czas na coś, żeby zjeść i tym podobne. Tak naprawdę w półtora godziny obeszliśmy wszystkie punkty tutaj w Valletcie, więc no dosyć spoko mamy czas, więc jeszcze idziemy sobie coś ogarnąć, jakąś tam kawę i tym podobne. I w ogóle e, między innymi ostatnio kupiłam e, Patrykowi na urodziny taki aparat. E, i jest to taki analog typowy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co prawda w momencie, kiedy przejeżdżacie, co prawda w momencie, kiedy jesteście na lotnisku, to powinniście poprosić o to, żeby wyciągnąć e, ten aparat i żeby go nie przepuścić po prostu przez, e, jak się nazywa?
Żeby go po prostu nie prześwietlać, ze względu na to, że klisza się może zepsuć. My oczywiście o tym zapomnieliśmy i tak samo zapomnieliśmy o tym w momencie, kiedy byliśmy na Islandii i jeszcze nie wiemy tak naprawdę, jak będą wyglądać te zdjęcia. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie, więc jak już wywołamy, to e, postaram się to pokazać między innymi na Instagramie, czy są spoko, czy nie. No i czy w ogóle, jeżeli już przejdzie to właśnie między innymi na lotnisku przez to prześwietlenie, to czy to się zepsuło po prostu, czy nie.